Cześć, to Aleks i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem, w którym będziemy kupować tego oto pięknego konia pełnej krwi angielskiej z aplikacji z telefonu.
I jakby co, to tak wiem, że tego fiorda, który jest tutaj <laughs> też, już mam już dawno kupionego, ale potrzebowałam go do zrobienia paru zdjęć do editów, więc go sobie po prostu od nowa wyhodowałam w aplikacji. Także mam pewien pomysł. Przejdźmy już <laughs> może wreszcie do kupowania tego konia, a nie po prostu patrzenia się na niego. Ups, y, sorry. <laughs> Tak, y, przyszło mi powiadomienie z Classrooma. Ale no dobra, już nagrywamy, tak. Y, zaloguj się, tu się zaloguję i wrócę zaraz. Także jesteśmy zalogowani, jej! I teraz y, tak, ten koń kosztuje osiemset pięćdziesiąt Star Coins, masz tysiąc trzydzieści jeden Star Coins i tak kupujemy konia. Tak, chcę kupić tego konia. Jej! Teraz możesz jeździć na swoim koniu w grze Star Stable Online. Koń będzie zawsze czekał na ciebie w stajni lub na pastwisku. Jej! Ale tak strasznie chciałam mieć Anglika, one mi się tak podobają, one są takie śliczne. Także widzimy się już za chwilę w Star Stable. Także jesteśmy w Star Stable i tak, ja tutaj y, na szybko zrobię takie rzeczy jak y, przełożenie sprzętu i, i cokolwiek, co ja mam do zrobienia. Jakieś takie basic. O, i tutaj on jest i jest po prostu cudowny. Jest tak ładny. Ja tak lubię gorąco krwiste konie i on jest po prostu cudowny. <laughs> Jakby kasztanowaty był z nich wszystkich najładniejszy, ale jest po prostu prześliczny. Idealny. I teraz jeszcze owijki mu dam. I tak, tak możemy się pokazać na świecie. Tak możemy wyjść ze stajni. I jego chody są cudowne, ten wstęp, w ogóle ta szyja to jest takie realistyczne i takie piękne. Wow. Także teraz możemy sobie zrobić przegląd wszystkich jego chodów, bo ten koń jest naprawdę cudowny i ten kłus. Czemu ja wcześniej nie kupiłam żadnego Anglika? Czemu ja tyle musiałam czekać? Jak ja mogłam żyć bez niego?
Taki elegancki, gorąco krwisty i taki smukły i ładny. I ten wolny galop też jest fajny. Skok. Mógłby bardziej wyciągać szyję przy skoku. No tak. Ale jest naprawdę zjawiskowy. Tak, czarujący, zjawiskowy. Dębowanie też ma śliczne. Teraz szybsze chody zobaczymy. Mm. Ale on jest ładny. Zaraz się wyrżnę o jakieś skały. W ogóle nie patrzę, gdzie jadę, tylko po prostu jadę przed siebie, żeby wam pokazać jego chody. I jest naprawdę warty kupna. Zobaczymy sobie style grzywy. Zobaczymy sobie style grzywy, jakie on ma. Bo nie widziałam jeszcze. Może koreczki mu dam, ale nie wiem, bo mi się strasznie podoba to, ta grzywa, którą on teraz ma. Tak, ta grzywa, którą on teraz ma, jest zdecydowanie najlepsza z tych wszystkich. I tak się on <laughs> prezentuje, albo już się tak prezentował wcześniej, yy, bo nie zmieniłam w nim nic, bo naprawdę jest idealny i jestem pewna, że wytrenuję go bardzo szybko, bo naprawdę mi się podoba. A jak mi się koń podoba, to aż się, aż się chce trenować. To po prostu to jest taki power. Ale dobra, możemy spróbować właśnie zrobić sobie nim jakiś wyścig. Może ten u Steve'a, tak. No i kurde, no przez program do nagrywania sfailowałam wszystko. <laughs> Nic mi nie poszło dobrze. Ale dzidziuś jest... <laughs> Dzidziuś, co ja w ogóle mówię? Ten koń jest naprawdę piękny i tak bardzo się cieszę, że go kupiłam, bo jeszcze będzie mi potrzebny do e, Realistic Role, role Play. Tak. Poprowadzę takie sobie coś. Zaczęłam na Instagramie, ale nie wiem, jak mi to idzie, jakoś średnio, bo w ogóle nie umiem rysować, ale nieważne. Także w sumie to to by było na tyle w tym filmie. Jestem bardzo zadowolona, że go kupiłam. I do następnego i pa pa!